Wielka Sobota z bogatą liturgią paschalną, która będzie w naszym przeżywaniu okrojona, ale zachęcam do też uczestnictwa w transmisji telewizyjnej. Jest dużo tutaj w mediach podanej informacji na temat godzin i miejsc właśnie transmitowania liturgii. Natomiast wracając do tego, co towarzyszyło przez cały dzień, bo to był taki dzień odwiedzin naszej świątyni, dzień zatrzymania się przy Bożym Grobie. I też z mojej strony, jeśli to jest możliwe, nie idziemy z koszyczkiem do kościoła, ale może chwila gdzieś osobistej modlitwy w świątyni, jeśli to jest możliwe. Jeśli również w tym wirtualnym świecie, to też możliwość wejrzenia do niejednej świątyni, także i naszej świątyni parafialnej. Ale chciałbym zwrócić uwagę na istotny wymiar naszej liturgii przygotowawczej do niedzieli Zmartwychwstania. Niech nie zabraknie tej troski i pracy o to, aby wspólnie może razem, rodzinie, przygotować koszyczek. Właśnie Wielką Sobotę. Ten, przepraszam, że tak użyję, ale złodziej, koronawirus nie może nas okraść z tej pięknej tradycji przygotowania koszyczka, gdzie właśnie ta symbolika życia została przez nas niesiona do świątyni, aby właśnie tam otrzymać błogosławieństwo, aby to błogosławieństwo zagościło w naszych domach, na naszym stole, błogosławieństwo Boże. Tego nie może zabraknąć. Na tym stole od już właśnie tych godzin Wielkiej Soboty powinien być obecny koszyczek z pokarmami, które tam symbolicznie umieszczamy. I to jest, niech będzie też troską wszystkich, aby ten koszyczek był znakiem naszego przygotowania do, do zmartwychwstania.